Jaka piękna historia. Najpierw Unia Europejska, w której najwięcej zyskują gospodarczo Niemcy, weźmie kredyt w imieniu wszystkich państw członkowskich. Następnie Unia Europejska i Bruksela w swojej łaskawości przekaże Polsce nasze pieniądze, abyśmy mogli sfinansować polskie KPO, czyli Krajowy Plan Odbudowy. Ale uwaga! Polska nie będzie mogła inwestować tych pieniędzy w to, co uważa za strategiczne dla Polski, bowiem o tym zdecyduje Bruksela. Następnie z otrzymanej unijnej transzy w ramach KPO Polska wyda na przykład 1,6 miliarda złotych na zakup używanych samochodów elektrycznych, głównie sprowadzanych z Niemiec. Pan premier już ogłasza to jako sukces, a zależne od rządu media podbijają medialnie temat. Są słowa uznania, kwiaty i konfetti. Następnie już za parę lat Polacy zostaną z samochodami elektrycznymi, które będą wymagały wymiany baterii. Brak infrastruktury do ładowania tych samochodów jest obecnie w Polsce zamiatany pod dywan. Najwyżej Polak będzie jechał z Zakopanego do Sopotu 2 albo 3 dni. Kto by się przejmował? Najważniejsze, aby Polacy w najbliższym czasie kupowali głównie niemieckie elektryki. I teraz wisienka na torcie. Na koniec polski podatnik spłaci komercyjnym bankom polską część unijnego kredytu wraz z odsetkami. A na spłatę samych odsetek od kredytu tylko do 2027 roku zaplanowano 14,9 miliarda euro w budżecie Unii. Spytałbym, czego tutaj nie rozumiesz, Polko i Polaku, ale smród ciągnie się na kilometr.